Ludzie, ludzie, słyszeliście? Widzieliście? O, samoloty wojskowe latają w kółko i ścigają Bombardino Crocodilo. Właśnie przeleciały. Widzieliście to? Skomentujcie. O, chyba je słyszę. Lecą w tę stronę. Słyszycie? O, tam, tam! Wojsko próbuje dorwać Bombardino Crocodilo. Strzelają do niego. Biedak próbuje uciec. Czemu go gonią? Nie mam pojęcia, czy powinniśmy go uratować? Nie wiem. Uruchomię drona. Spróbuję śledzić ich z powietrza i pokazać wam, co się dzieje. Muszę wystrzelić drona. Lecę w górę, ludzie! Muszę znów zobaczyć Bombardino Crocodilo i ścigającego wojskowe odrzutowce. Czemu go ścigają? To niejasne, ale strzelają i chcą go zniszczyć. Nie chcę tego. Ciągle nad nami latają, więc na pewno jeszcze tu wrócą. Nie wiem, co zrobić. Może uda mi się pomóc Bombardino Crocodilo. Trochę mi go żal. Mówią, że go złapią i zrobią eksperymenty. Gdzie oni? Może już tam są. Może go trafili i sam leży gdzieś na polu. Nie, nie widzę go tutaj. Bombardino Crocodilo. Gdzie są samoloty wojskowe? Lecimy przed siebie. Tam! Nad żółtym polem! Coś stamtąd leci! Widzicie? Leci w tę stronę. Dokąd lecą? Ale jak to? W moją stronę? Bombardino przeleciał tuż nade mną. I jeszcze nad nimi. Wow, leci tak szybko w moim kierunku. Wow! Bombardino po prostu tak przeleciał nad tymi odrzutowcami. O, muszę szybko się odwrócić. Dalej, dronie, pośpiesz się. Gdzie oni? Już ich wcale nie widzę. Ale widzieliście? Ścigali Bombardino i strzelali. A on uciekł jak mistrz. Sprytny Bombardino. Tak trzymaj, prawda, ludzie? Nie wiem, żal mi go. Czemu go ścigają? Chcą go złapać. A, przelatują! Przelatują! Tam gdzieś na górze. Gdzie są? Kiedy mówiłem, na chwilę się rozproszyłem. Tam są! Znowu odleciały w dal. Znowu lecą. Nie wiem, co robić. Może powinienem użyć drona, żeby zatrzymać wojsko i zablokować drogę. Ale rany, mogą mnie nie widzieć. I po prostu wlecieć. Jak mnie uderzą, samoloty mogą mieć problem. Po prostu zlecę niżej. Kto wie, zaryzykujmy, ludziska. Gdzie jesteście? No dalej, wracajcie! Ciągle latają mi nad głową. Znowu są. Lecą z żółtego pola. W tę stronę. Tak, do mnie, do mnie. Nie skręciły w prawo. Obserwuję was. Mam was na oku. Widzę was, widzę, widzę. Odlatują poza widzenie. Rany. Polecę w tę stronę. Może wkrótce wrócą. Gdzie są? Dlaczego straciłem was z oczu? Już ich nie widzę, ludzie. Chwila, chyba znowu lecą w tę stronę. Tak, tak, tak! Prosto na mnie! Nadlatują z daleka i lecą prosto na mnie. Wow! Przeleciał tuż nade mną! I te dwa samoloty też przeleciały. O rany, co się dzieje, ludzie? Co robić? Jak ich dogonić? Jak cię uratować? Jak odwrócić ich uwagę, żebyś mógł uciec? Gdzie jesteś, Bombardino Crocodilo? Nie widzę ich!
A gdzie oni? Tam, w chmurach! Tam, lecą w chmurach! Ale nie w moim kierunku. O rany, o rany! Co mam zrobić? Ludzie, napiszcie w komentarzach, jak mogę uratować Bombardino Crocodilo. On jest dobry, tak? Z tego co wiem, pisaliście w komentarzach, że jest dobry i robi dobre rzeczy. Przeczytałem komentarze pod filmem, w którym wcześniej filmowałem Bombardino Crocodilo. Jeśli jeszcze ich nie widzieliście, zajrzyjcie na kanał Anglikosik i obejrzyjcie najnowsze filmy. Występował w nich Bombardino Crocodilo wraz z Tung Tung Sahur i był też Brr Brr Patapim, Tralalero Tralala, Cappuccina Ballerina i wielu innych. Nawet słoń w kaktusie. Rany ludzie i kot krewetka. Każdy rodzaj potworów. Wejdźcie na kanał Anglikosik i obejrzyjcie. O rany, gdzie są? Widzę ich, ludzie! Lecą nade mną. Wow, wow! Było tak blisko. Widzieliście to, ludzie? Przelecieli tuż nade mną. Prawie strącili drona. Świetnie, Bombardino. Uniknął ich. Rany, muszę się stąd wydostać. Mogę stanąć na drodze Bombardino. Jeśli się we mnie wbije, to będzie katastrofa. Nie chcę psuć mu żadnych planów. Może zawrócę mojego drona. Muszę pomyśleć, jak uratować go przed tymi wrednymi wojskowymi. Nie pozwolę, żeby go tknęli. Żal mi go. Jest dobry. To tylko stworzenie, które zmieniło się w mały samolot. I chce uciec. Muszę mu pomóc. Ścigają go i chcą przeprowadzić na nim jakieś eksperymenty. Oczywiście to ciekawe, samolot krokodyl. Teraz, ludzie, jadę do domu po mojego szybszego drona. Może z tym uda nam się coś zrobić. Namierzyć ich lub jakoś szybko złapać. Ten dron jest super szybki. Złapię ich. O rany, tam są, patrzcie, patrzcie! Tam na niebie, widzieliście? Przyleciał tędy, ludzie! Chwila, czy Bombardino strzela? Strzela do samolotu wojskowego! Trafił wojskowy odrzutowiec! On spada! Ten odrzutowiec rozbije się tam, ludzie! Bombardino Crocodilo potrafi bombardować! Miał rakietę! Wystrzelił ją w samolot! Nie udało mi się sfilmować momentu wypalenia rakiety. Wow. Może powinienem iść do pilota? Co myślicie, ludzie? Czy mam iść do pilota, który rozbił się za tymi drzewami? Dobra, to niedaleko. Lecę tam, ludziska. Lecimy do przodu. Niedługo tam będziemy. Mam nadzieję, że Bombardino da radę. Ten drugi samolot ciągle go ściga. Co za dzień pełen przygód, ludzie! O, tam jest Bombardino, ludzie! Jest! Jest! Gdzie on jest? Rany, krzaki, krzaki, krzaki! Zaraz wam pokażę. Gdzie on jest? Był gdzieś tutaj. Słyszycie? On gdzieś leci. Tam, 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 tam! Tam lecą! Odlecieli! W tę stronę! Zawsze krążą wokół. Mają nieograniczone paliwo czy co? Oni po prostu lecą i lecą, ludzie! Nie łapię! Jak duży musi być zbiornik, żeby tak długo latać? Wiecie, jak duży jest zbiornik samolotu? Zwłaszcza krokodyla? Jest duży? Jak długo może lecieć na paliwie? A może jest elektryczny? Nie wiem, czym go w ogóle napędzają. Jeśli wiecie, napiszcie komentarz. Jestem blisko miejsca, gdzie rozbił się drugi myśliwiec. Mam nadzieję, że pogadam z pilotem, bo...
Spadochroniarz wyskoczył, ludzie! Rany! Widzicie? Spadochroniarz spada w dół, on ląduje. To musi być żołnierz. Wyskoczył po trafieniu. Oczywiście żołnierze mają taką opcję ratunkową. Teraz ląduje gdzieś na żółtym polu. Widzę go, ludzie. Ląduje. Spróbujmy go dogonić. Tu jest droga. Widzę. Kieruję do tego faceta. Mam nadzieję, że ten żołnierz nic mi nie zrobi. To żołnierz, więc na pewno mnie zauważy i może będzie chciał mi coś zrobić. Dobra, po prostu pogadamy. Nie robię nic złego. Chcę tylko pogadać. Znajdźmy tego pilota i spróbujmy pogadać. <clears throat> Może uda mi się go przekonać, żeby nie atakował Bombardino Crocodilo. Mógłby przekazać to temu drugiemu pilotowi. Kto wie, warto spróbować, tak? Gdzie on jest? Chwila, chyba go zgubiłem. Rany, jak dotrzeć na to pole? Chyba nie przejdę. A, dobra, przejdziemy dookoła. Widzicie? Musimy się tam dostać. Nie będzie łatwo. Trochę podbiegnijmy. Rozbił się gdzieś tam. Widzicie żółte pole? Gdzieś na tym polu. Dobra, chodźmy. Chyba znalazłem ścieżkę do żółtego pola. Świetnie. Mam nadzieję, że znajdę pilota od razu. O, słyszycie to? Bombardino nadal leci. I nadal słychać strzały. Słyszycie? Wszystko dobrze. Bombardino się trzyma. Nadal go ścigają. Wow, jak to możliwe, że mają paliwo? Nie rozumiem, ludzie. Dobra, oto żółte pole. O, widzę ścieżkę. Musimy tam iść. Ech. Rany. Gdzie jest ten żołnierz? Albo pilot, albo ktokolwiek. O! Widzę go, ludzie! Czołga się po drodze. Albo idzie. Dzień dobry, czy potrzebujesz pomocy?
O, cywil, dzień dobry. Czy masz może jakiś pojazd?
Tak, mam. O co chodzi?
Proszę, podwieź mnie do mojej bazy.
Jasne, bez problemu.
Jedynka, jedynka, alfa do bazy. Odwołaj odbiór. Cywil mnie podwiezie.
Z kim rozmawiasz? Skąd przyjechałeś?
Nie zadawaj zbyt wielu pytań, stary. Chodź, ruszajmy. Gdzie twoje auto?
Niedaleko. 5 minut i będziemy na miejscu. Ale dlaczego nie chcesz podać żadnych informacji ani powiedzieć, co tu robisz? To chyba nie jest dużo.
Nie wolno mi tego ujawniać. Jedziemy, mniej gadania, więcej działania.
Cóż, nigdzie cię nie zawiozę, dopóki mi czegoś nie powiesz.
Słuchaj, twardzielu, nie mam czasu na takie gadki. Odwróć się, zabierz mnie do auta i zawieź mnie tam, gdzie trzeba. Łapiesz?
Proszę, odłóż to. Jestem cywilem. Przybyłem, by pomóc.
Trzymam ją w ręku. Nie widzisz? Dalej, idziemy. Nie ma czasu.
To ty się śpieszysz, tak? Polujesz na tego krokodyla, prawda?
A. Co? Nie! Czekaj! Stój!
Chrzanić tego gościa! Nie lubię go. Totalnie. Muszę ratować Bombardino Crocodilo. Już tu jesteśmy. Chodźmy. Mam szybkiego drona. Lecimy! Najlepiej byłoby znaleźć ich w tej okolicy, jeśli nadal latają. Może już jeden zestrzelił drugiego. Nic jeszcze nie widać. Dobra, czas wysiąść z auta i nasłuchiwać. Może coś usłyszę. Coś jak... Brzmi jak byli w pobliżu. Słyszycie? Są tam. Tak, odpalamy drona. Dobra, moja bestia wystartowała, ludzie. Lecimy, będziemy ich śledzić z samochodu. No już, ludzie, znajdźmy ich. Pomóżcie mi w tym. O wiele lepiej jest, gdy wszyscy patrzycie i mówicie, gdzie oni są. Widzicie samoloty? Nie widzę Bombardino Crocodilo, ani drugiego pilota, który wciąż go śledzi. Ciekawe, co stało się z pilotem, którego zostawiłem. Pewnie już wrócił do swojej bazy. Będzie pamiętał, jak mi groził. Gdyby zachowywał się lepiej, to bym go nawet podwiózł. Ale tak, mam przerąbane. Trzeba umieć rozmawiać jak normalni ludzie. No gdzie ty? Słyszałem was. Dziwne. Wziąłem szybkiego drona, ale nic. Nic to nie daje. O, coś słyszę. Są tutaj. Leciałem w złym kierunku. Śledzę ich ludziska. O, widzę ich. Ludzie, jestem tuż za nimi. Lecę, lecę. Chcę ich dogonić, ale nie mogę. Rany, wciąż jestem za wolny. Uciekają, ale okej, dogonię ich. Dobra, gdzieś skręcili. Ale gdzie? Tam! Wow! Ten zakręt był szybki. No dalej, dronie, przyspiesz! Proszę! Proszę, bądź szybszy! Mamy super prędkość! Lecimy, lecimy! Szybciej, szybciej! O, lecą na mnie! O nie! Rany zawrócili tak szybko i odlecieli tam! Szukam, szukam! Gdzie wy? O, nie widzę ich. O, tam! Nad pociągiem! Polecieli w tę stronę! No dalej, dronie! Max prędkość! Jak cię odblokować? Wiem, że możesz lecieć jeszcze szybciej! Wydaje się wolno. Jak poleci niżej, zobaczycie, jaki naprawdę jest szybki. A, gdzie lecicie? Strzelają. Tak, strzelają. On strzela. Nie strzelaj! Przestań! Dobra, polecę naprawdę wysoko. Bardzo, nie wiem. A, spróbuję zbić ten samolot. Bardzo mi żal, Bombardino Crocodilo. Dobra, gdzie oni? Tam. Lecą prosto na mnie. Widzicie ich w oddali, ludzie? Lecą prosto na mnie. Dobra, przygotowuję się. Zakładam gogle i lecimy. Zaczynamy. Muszę w nich uderzyć. Bombardino leci obok mnie. Bombardino, uważaj, uważaj, uważaj! Jest prawie nade mną. O nie! Rany! O, Straciłem drona! Straciłem drona! Po nim straciłem go. Ale czy uratowałem Bombardino? Zniszczyłem samolot. Mam nadzieję, że z pilotem jest okej. Nie chciałem go skrzywdzić. Czy postąpiłem słusznie, ludzie? Napiszcie komentarz, czy zrobiłem dobrze, czy nie. Czy może był inny sposób, aby ich powstrzymać? Może nawaliłem. W końcu jest tam prawdziwy człowiek. O, chwila! Tam jest! Patrzcie! Tam, tam, tam! Widzicie? Spadachroniarz spada. Czyli w porządku. O, czyli pilot cały. O, Bombardino Crocodilo odlatuje. O to nam chodziło! Leci do domu! Ostatnio kręciłem tu jeszcze inny film. Widzieliście go? Były tam wszystkie włoskie memy. Tralalero tralala, ballerina cappuccina, brr brr patapim. Był jeszcze ktoś, ale nie pamiętam. Wszyscy tam byli. A teraz leci do domu. Uratowałem go. Udało się. Jeśli tak uważacie, dajcie lajka i zasubskrybujcie Anglikosik. Do zobaczenia, pa! Tung, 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 sahur, tralalero, tralala. Ludzie, pisaliście w komentarzach, że chcecie zobaczyć tung, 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 sahur, więc przyjechałem do ciepłego kraju, gdzie mieszka, żeby wam go pokazać. Tak, tak, jestem w ciepłym kraju, gdzie mieszka tung, tung, sahur. Ptaszki śpiewają. Dobra, chodźmy ludzie. Chodźmy go poszukać. Mniej więcej wiem, gdzie jest. Mam ze sobą mnóstwo aparatów i drona. Chodźmy. A, i wynająłem samochód, żeby dojechać gdzie trzeba. Więc zostańcie tu. Same najciekawsze rzeczy przed nami, ludziska. Pierwszym miejscem, gdzie będziemy szukać Tung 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 Sahura, jest brzeg morza. Jeśli go nie znajdziemy, udamy się w opuszczone miejsce. Jeśli tam też nie, pojedziemy do miasta. Na pewno gdzieś go znajdziemy, więc zostańcie z nami. Szukajcie razem z nami. Dobra, jadę teraz prosto nad morze. Mam nadzieję, że nie wjadę samochodem do morza. Wow, jest klif. Tung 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 Sahur, kto to? Co to ma być, ludzie? Napiszcie komentarz. Wiem, że to jakiś dziwny ziomek. I wygląda, jakby był zrobiony z drewna albo czegoś w tym stylu. Nie czaję tego. O co w tym chodzi? Dlaczego wszyscy się go boją? I dlaczego jest teraz taki popularny? Czemu jest wyjątkowy? Dobra, jestem. Auto też. Uhu, macham do was! Teraz polecimy w tę stronę, właśnie wzdłuż morza. I czy to tung tung? Nie, to tylko ludzie siedzący na plaży. Dalej ludzie, czaję. Lecę dalej. Tung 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 Sahur naprawdę kocha morze. To wszystko, co wiem. Uwielbia opuszczone miejsca, ale też być czasem w mieście wśród ludzi.
Tak jak powiedziałem. O, chwila, tłum. Tłum ludzi. Sorki, te zjeżdżalnie są takie fajne, tak! Wynoś się stąd, wrono, a może to sroka? A, leci nade mną. Drony i wrony to złe połączenie. Ptaki mogą czasami zaatakować drona. Te zjeżdżalnie są super. Mam rację? Co tu mamy? Można się trochę pobawić. Pójdziemy tam, kiedy skończę latać. Tak, będzie fajnie. Wszystko wydaje się tu spokojne. Jeśli zobaczycie Tung Tung Sahur, napiszcie w komentarzach. Przeczytam je i wrócę sprawdzić. O, ludzie chillują na plaży. Ale teraz nie ma słońca. Nieważne, basen jest ciepły. Im nie przeszkadza. Morze też jest w porządku. Około 18 stopni. Nie idealnie, ale pływać można. A kruk! O, było blisko. Myślę, że chcę zaatakować drona. Muszę zlecieć niżej i schować się pod palmami. Albo po prostu uciec prędkością. Szybko uciec. Tak, czy to Tung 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 Sahur? Spójrzcie tam z kijem! O, chwila. To jakiś rybak z wędką. Moja wina. Tung Tung Sahur ma kij czy pałkę? Myślę, że to pałka, nie? Do czego on tego używa? Do czego służy? Fiu, moglibyśmy tak latać w nieskończoność i nie znaleźć Tung Tung Sahura. Obiecuję, że go dziś znajdziemy. Zostańcie tutaj, nie odchodźcie. Może on unosi się na swojej małej łódce. Jeśli taką ma, ale sam wygląda jak kłoda, to może unosi się na wodzie? Ale może spuchnąć i zgnić. Tung Tung Sahur, ale ciekawa nazwa. Co to w ogóle znaczy? Co to oznacza? Tak, ten kruk do mnie leci. Mówiłem o nim. Ten, co latał za dronem. Teraz leci prosto na auto? Ło, co to za miejsce? Restauracja? Nie, chyba nie. Po prawej stronie są jakieś budynki. Wyglądają na opuszczone. Wow, ktoś naprawdę ładnie tu urządził. Nieźle. Ktoś zbudował trzypiętrową willę i stworzył piękny ogród. Wow, to kupa pracy. Tyle tu roślin. Ale jest pięknie, tak? I widok z tych okien jest niesamowity. No może z wyjątkiem tylnych okien, które wychodzą na opuszczony budynek i plac budowy. Okej, jesteśmy w pobliżu jakiegoś opuszczonego lub budowanego obiektu. Wygląda jak... A nie, są tam pracownicy. Jest ruch, więc to nie opuszczone miejsce. Tung Tung Sahura pewnie tu nie będzie. Dobra, lećmy stąd. Polecimy wzdłuż brzegu tak daleko, jak tylko się da. Daleko jak da radę dron. Polecimy wzdłuż brzegu. Hej! Chyba coś zobaczyłem. Fiu, wydawało mi się. Tung Tung Sahura tutaj nie będzie. Cały czas mi się śni. Każdy pisze w komentarzach: Tatusiu Rejmik, nagraj film o Tung Tung Sahurze. Czytam te komentarze, jest ich tak dużo, że śnią mi się po nocach. Więc chcę go znaleźć. Przyjechałem do kraju, gdzie mieszka. Przy okazji może wiecie, gdzie to jest. Wówczas wiecie, gdzie przyleciałem. Cóż, nie sądzę, żebym cokolwiek zobaczył. A to opuszczone miejsce... Dobra, wracamy. Ale tym razem wybierzmy inną trasę. Byłoby głupio lecieć tą samą drogą.
Bo może coś przegapiłem. Jeśli coś zobaczycie, dajcie znać w komentarzu. Ja na pewno zerknę. Jeśli zobaczę to, o czym napisaliście, na pewno to sprawdzę. Okej, następne opuszczone miejsce. Nie, to tylko kolejna budowa. Nie, opuszczona. Wygląda, że trwają jakieś prace budowlane. Dobra, lecę z powrotem. A muszę lecieć trochę szybciej. Może polecę niżej, bo lecę za wysoko. Nad tym opuszczonym miejscem albo zwykłą budową. Na pewno polecę niżej. Może ukrywa się pod dachem albo drzewem? A ja po prostu go nie widzę. Tyle tu wszystkiego! To nie jest zwykłe pole, gdzie można lecieć i łatwo dostrzec kłodę jak tung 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 sahur. Jest brązowy, prawda? Kłoda, drzewo. Napiszcie, czy się mylę, czy nie. Coś się tam rusza. To tylko ludzie. Dobra, chyba już tędy leciałem. Nie, wtedy leciałem wzdłuż brzegu. Teraz lecę nad hotelem. Na dole są baseny. Kruk, kruk, kruk. Widzę, jak gdzieś leci, ale nie w moim kierunku. To chyba jego terytorium. Pewnie go broni. A, wow, patrzcie! Super! Widzieliście? Śledziłem kruka! Ale fajnie! Gdzie on? O, polecę niżej. Chcesz się ze mną bawić? Nie, nie, boję się. Kruk może chronić terytorium i atakować mojego drona. I dron spadnie. Może nie wytrzymać ataku. Chociaż może da radę krukowi. Ma nie. Jeśli uderzy w śmigło, dron się rozbije. I go stracę. Lepiej odlecę. Joga. Ktoś uprawia jogę. Nieźle. To na pewno nie Tung Tung Sahur. Jest pole? Nie, wracam. Jest moje auto, ale nie widzę go tutaj. Może jest gdzieś w pobliżu. Polećmy najniżej jak się da, koło skał. O, wow! Lecimy obok, nieźle. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur, pokaż się, pokaż się, tung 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 sahur! Jestem tu, tata Remik tu jest! Tak, lecimy w morze. Jesteśmy nad morzem. Nie, nie widzę go tutaj, więc polecimy do opuszczonego miejsca. Pokażę wam, gdzie może być. Tam, w oddali jest pewne opuszczone miejsce, więc opuszczę drona i polecimy prosto tam. Zostańcie ze mną! Na pewno go znajdziemy. Hej ludzie, już wiem! Tung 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 sahur brzmi jak odbijanie bębnów. Tung tung tung! Wiedzieliście o tym? Chyba słyszę gdzieś bębny. Tung tung tung! Chociaż są tu skały i morze. Nic nie słyszę. Nie, to tylko silny wiatr. Nic nie widzę. I nawet nic nie słyszę. Dobra, jedziemy dalej, ludziska.
Zbliżamy się do opuszczonego miejsca. To będzie najbardziej ekscytująca część, ludzie! Serio, to będzie najciekawsza część. Opuszczone miejsce. Lubicie opuszczone miejsca? Skomentujcie. Jak bardzo ciekawi was oglądanie filmów z opuszczonymi miejscami? Czy bardziej podoba się wam, kiedy latam dronem w opuszczonym miejscu, czy kiedy jestem tam sam? Oczywiście nie zawsze jest to bezpieczne, więc wolę latać dronem. Bo jeśli coś się stanie, kto będzie nagrywać wam filmy? Tata Rejmik chce być bezpieczny. Dobra, sprawdźmy dach. Tung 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 sahur może być na dachu? A może nie? Może ukrywa się między tymi budynkami? Nie? To trochę nudne, kiedy latasz i nic się nie dzieje. Chociaż mamy widok, więc pokażę wam coś ładnego. Przynajmniej mogę tu trochę odpocząć. Tam ludzie łowią ryby jak zwykle. Widzieliście może Tung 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 Sahura? To jego dom. Na 100% tutaj mieszka. Czuję to, ludzie. A wy? Na pewno gdzieś tu mieszka. To idealny dom dla Tung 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 Sahura. Idealne. Patrzcie, tam jest cień! Ktoś tam był? Ktoś tam był, prawda? Tak, patrzcie tam przy tych pudełkach! Uciekł! To był Tung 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 Sahur, prawda? To on! Podlecę bliżej. Uciekł gdzieś do środka. Nie widzę go. Powinienem podjaśnić obraz i podlecieć bliżej. Rany, nie. Był tam. Na pewno tam był, ludzie. Tung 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 Sahur na pewno tam był. To był on, prawda? Skomentujcie. Nie widzę go. Może gdzieś wbiegł do środka? Był na dachu! Widzieliście to, prawda? Był na dachu! On? Czy on jest za tymi pudełkami? Gdzie on jest? A! Jest! Pobiegł w prawo! Dalej pobiegł w prawo! Czy tam jest jakaś drabina? Gdzie on jest? Nie widzę go! Co się dzieje? Jest na dachu! Widzieliśmy, że jest na dachu! Już! Pobiegł za lodówką, czy czymkolwiek to jest. Gdzieś tam. Lodówka. <laughs> Nieważne. I jest tam. Złapię cię, Tung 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 Sahur. Złapię cię. Na pewno się tam nie schowasz. Polecę wyżej, żebyś się nie bał. No dalej, czemu cię nie ma? To jakaś tajemnica. Znika na swoje sposoby, żeby ukryć się przed tatą Rejmikiem. Nie uciekniesz przede mną. Co to? Myślałem, że tam był. Tung Tung Sahur. Gdzie się chowasz, kolego? Będę latał w kółko. Może polecę niżej? On tu był. Może jest niewidzialny? I go nie widzę? Nie wiem. Ludzie, napiszcie, kim on w ogóle jest. No weźcie, widzieliście go? Był na dachu! Aha, skoczył! Jest na budynku! To jest to, teraz na pewno cię złapię. Chyba skoczył tam na dół. O, czemu cię nie widzę? Może wbiegł do budynku? Pewnie jest w środku.
Nie ma mowy, żebym tam wleciał. Jest dość ciemno. Co mam zrobić? Dobra, zawracam drona. Zabierzemy go do auta i pojedziemy tam sami. Tak na pewno będzie ciekawiej niż z samym lataniem. W ten sposób na pewno mi już nie ucieknie. Dobra, jadę do tego opuszczonego miejsca. A przy okazji przejrzałem wasze komentarze. Tung Tung Sahur był w różnych miejscach. Dobra robota z napisaniem tego. Przy okazji napisaliście, że on jest memem z Indonezji. Mówią, że jeśli podczas Ramadanu nie odpowiesz 3 razy na wezwanie Sahur, przychodzi do twojego domu z bębnem i robi tung, tung, tung. Dobra, nie bójcie się. To tylko legenda. Albo kto wie? Ale on jest prawdziwy. Dobra, idziemy. Właściwie trochę się denerwuję, że tam wchodzę. Nie wiem, co może mi zrobić. Zobaczymy. No dobrze, przyszedłem tu z powodem, żeby pokazać wam Tung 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 Sahura. Pogadać z nim. Chodźmy szybko, zanim nam ucieknie. Trochę zgubiłem drogę, ludzie. Musimy przeskoczyć płot. No dobrze, jestem jak jakiś szpieg polujący na Tung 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 Sahura. <laughs> Co za szalona przygoda. Sami zdecydujcie, jak chodzić na tropikach. O, Tung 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 Sahur. Znalazłem go. Co on robi, ludzie? To jest jakaś kawiarnia. Nie jest opuszczona. Nie zobaczy mnie? Stoję zaraz obok. Tung Tung. No dobra. Tung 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 Sahur!
Co? Kto tam? Co ty tu robisz? Dlaczego masz kamerę? Filmujesz mnie? Odejdź! Odejdź! Odejdź!
Tung Tung Tung, nie wyrzucaj mnie! Jesteś taki popularny, a ja chciałem cię poznać.
Odejdź! Odejdź natychmiast!
Dlaczego, Tung Tung, dlaczego od razu odejdź? Co tu robisz? Kim w ogóle jesteś? Opowiedz coś o sobie, jestem ciekawy.
Pracuję! Odejdź szybko, natychmiast! Nikt nie może widzieć, że z tobą gadam. Proszę, błagam cię, odejdź! I usuń to wideo! Łapiesz? Albo inaczej, zmuszę cię, żebyś poszedł.
Nie dotykaj mnie. Odchodzę, już idę. Usunę to nagranie. Okej, papa, Tung Tung.
I nigdy tu nie wracaj! Rozumiesz?
Rozumiem, rozumiem, Tung Tung Sahur. Dobra, już idę. Ludzie, widzieliśmy go. Nie, nie wracam już do niego. Kto wie, co mógłby zrobić. Lepiej szybko uciekajmy. Chyba go słyszę. Ten perkusista mnie goni, ludzie. On chyba mnie dogania. Ludzie, subskrybujcie kanał Anglikosik. Do zobaczenia. Pa! O mój Boże!